Witam Cię serdecznie. Dziewiąte zadanie z książki Teraz matura, poziom rozszerzony, planimetria. Nasze, nasze dziewiąte zadanie jest takie. W trójkącie prostokątnym A B C przyprostokątne A C i B C mają długość odpowiednio dwanaście i dziewięć, tak? Czyli wiemy, że A C ma dwanaście, więc tu sobie spokojnie możemy wpisać dwanaście. A B C ma dziewięć, no więc tu jest dziewięć, tak? Dobra. Na boku A B wybrano taki punkt D, czyli tu będzie jakiś punkt D, tak? Że odcinki B C i B D są równe. No to skoro B C ma dziewięć, to odcinek B D również będzie miał dziewięć. Ok? Dobra. Oblicz kosinus kąta B C D. B C D, a więc musimy policzyć kosinus tego kąta. Ok? Ja go sobie nazwiemy go alfą. Promień okręgu wpisanego w trójkąt B C D i promień okręgu opisanego na trójkącie tym samym, czyli B C D. Oczywiście promień okręgu opisanego będziemy robić z twierdzenia sinusów. Promień okręgu wpisanego będziemy robić ze wzoru, że promień równa się dwa razy pole trójkąta B C D przez jego obwód. No to co, skoro będzie przez jego obwód, to na pewno będę potrzebował długości odcinka C D. Skoro będę potrzebował pole, to muszę sobie policzyć pole trójkąta B C D. Na przykład z tego, jak będę miał ten kąt, to będę wiedział, jakie jest pole. No ale dobra, no ale zacznijmy od początku. Skoro wiemy, że jest to trójkąt prostokątny A B C i tu jest dziewięć, tu jest dwanaście, to mogę sobie spokojnie wyliczyć długość przeciwprostokątnej A B, oczywiście z twierdzenia Pitagorasa, tak? Czyli dla przypomnienia, chociaż chyba na rozszerzeniu nie muszę tego przypominać, wzór jest a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. A B to są przyprostokątne, więc dziewiątka i dwunastka, więc jest dziewięć do kwadratu plus dwanaście do kwadratu równa się c kwadrat. dziewięć do kwadratu to jest osiemdziesiąt jeden, dwanaście do kwadratu to jest sto czterdzieści cztery, a c kwadrat będziemy liczyć. Czyli mamy dwieście dwadzieścia pięć równa się c kwadrat, pierwiastkujemy, czyli c jest równe piętnaście. Tak? Czyli nasza przeciwprostokątna jest równa piętnaście. W związku z tym, skoro tu jest dziewięć, ja tutaj sobie napiszę, że to jest w takim razie, to D A jest równe sześć, tak? I całość będzie piętnaście, bo od B do D jest dziewięć i od D do A jest sześć, więc razem będzie piętnaście. Ok, to to mamy. Teraz tak, <clears throat> pierwszą rzeczą, jaką będę chciał sobie policzyć tutaj, to na pewno mogę sobie wyznaczyć kosinusa tego kąta. Ok? Nazwijmy go beta. No kosinus kąta beta Wyliczymy oczywiście z tego naszego dużego trójkąta, tak? Czy to jest przyprostokątna leżąca przy kącie, a więc dziewięć, do przeciwprostokątnej, a więc do piętnastu. To wiemy. No to teraz z twierdzenia kosinusów w trójkącie C B C D będę mógł bez problemu wyliczyć sobie długość odcinka C D, którą póki co nazwię x. No to mamy tak, korzystając z twierdzenia kosinusów w trójkącie B C D mamy x do kwadratu równa się. Tu będzie bok do kwadratu, a więc dziewięć kwadrat, dodać dziewięć kwadrat, czyli ten drugi bok, minus dwa razy dziewięć razy dziewięć i razy kosinus naszego kąta beta, czyli dziewięć piętnastych. Ok? No to liczymy dalej. X kwadrat równa się dziewięć do kwadratu to jest osiemdziesiąt jeden. Dodać osiemdziesiąt jeden minus. I teraz tak, zanim będziemy tu coś kombinować, to po pierwsze tak, tą dziewiątkę z piętnastką możemy sobie śmiało skrócić. Tu będzie pięć, tu będzie trzy, tak? Ok. No to liczymy. Dwa ra-, <clears throat> może tak, dwa razy dziewięć to jest osiemnaście, razy trzy to jest pięćdziesiąt cztery. dziewięć razy dziewięć piątych to jeszcze trzeba będzie napisać, tylko może troszkę ładniej. Tak, czyli x kwadrat równa się osiemdziesiąt jeden plus osiemdziesiąt jeden to jest oczywiście sto sześćdziesiąt dwa minus pięćdziesiąt cztery razy dziewięć to jest czterysta pięćdziesiąt i trzydzieści sześć, czterysta pięćdziesiąt i trzydzieści sześć, czterysta osiemdziesiąt sześć piątych, a więc x kwadrat równa się, no, wspólny mianownik, tak, nie chce mi się tu <laughs> całości wyciągać. E, wspólny mianownik to będzie pięć, czyli to będzie osiemset dziesięć minus czterysta osiemdziesiąt sześć piątych, a więc x kwadrat równa się czterysta, trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia cztery piąte, to sobie spierwiastkujemy, a więc x równa się pierwiastek z trzystu dwudziestu czterech to jest osiemnaście, pierwiastek z pięciu to jest pierwiastek z pięciu. No i oczywiście po usunięciu niewymierności z mianownika otrzymamy, że to nasze x jest równe osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć, tu oczywiście pierwiastek, tak? Czyli wiemy, że nasz x, czyli ta długość, jest równa osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć. Czyli ja sobie zapiszemy, że to jest równe osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć. Dobra, mam nadzieję, że to jest jasne, bo to jest no, podstawowe twierdzenie kosinusów, tak? Zresztą będziemy je chyba jeszcze przynajmniej raz e, dzisiaj używać. Dobra, to lecimy dalej. <clears throat> Jeżeli mamy teraz wszystkie boki, czyli bok C D, bok B D i bok B C, no to możemy pierwsze teraz policzyć y, oczywiście kosinusa tego naszego kąta B, C, D, bo mamy wszystkie wzory, wszystkie boki, czyli możemy z twierdzenia kosinusów, tak? Czyli znowu korzystamy z twierdzenia kosinusów, ale tym razem dla tego naszego kąta alfa, a nie dla tego naszego kąta beta, ok? Dobra, dzięki temu go wyliczymy. Czyli mamy tak. Bok naprzeciwko kąta do kwadratu, a więc to będzie dziewięć do kwadratu, równa się ten bok do kwadratu, czyli jest dziewięć do kwadratu plus ten bok do kwadratu, a więc osiemnaście pierwiastek z pięciu przez pięć do kwadratu minus dwa razy dziewięć razy osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć. No i razy kosinus naszego kąta alfa. To może ja już go tak zaznaczę, albo dobra, nie zmieniajmy tego koloru. Kosinus alfa. Ok? Dobra. No to co? Tu będzie osiemdziesiąt jeden, tu będzie osiemdziesiąt jeden, a więc to nam się ładnie skróci, bo możemy odjąć te osiemdziesiąt jeden, czyli będzie zero równa się. No i tu podnosimy do kwadratu. osiemnaście do kwadratu to jest trzysta dwadzieścia cztery, pierwiastek z pięciu do kwadratu to jest pięć, a pięć do kwadratu to jest dwadzieścia pięć, tak? Minus, tu będziemy mieli dwa razy dziewiętnaście to jest osiemnaście, razy osiemnaście to znowu będzie trzysta dwadzieścia cztery pierwiastków z pięciu przez pięć, no i razy kosinus naszego kąta alfa. Łatwo można zauważyć, że to i to się ładnie skróci. Tu będzie jeden, tu będzie pięć. W takim razie pomnóżmy sobie to wszystko przez pięć, czyli będzie tak, zero równa się trzysta dwadzieścia cztery minus trzysta dwadzieścia cztery pierwiastki z pięciu, ok? Razy kosinus alfa. <clears throat> Tu jest trzysta dwadzieścia cztery, tu jest trzysta dwadzieścia cztery, a więc możemy sobie śmiało podzielić teraz to przez trzysta dwadzieścia cztery, czyli mamy zero równa się jeden minus pierwiastek z pięciu razy kosinus kąta alfa. Ten, oczywiście to pierwiastek z pięciu kosinus alfa przenosimy sobie na lewą stronę, tak, dodając pierwiastek z pięciu razy kosinus alfa. <clears throat> Sorry.
A więc otrzymujemy pierwiastek z pięciu cosinus alfa równa się jeden. Dzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej, a więc cosinus naszego kąta alfa równa się jeden przez pierwiastek z pięciu i znów jak usuniemy sobie niewymierność z mianownika, to dostaniemy, że to jest pierwiastek z pięciu przez pięć. Ok? Dobra. No, czyli kosinusa naszego kąta, oblicz kosinus kąta B C D. Kosinus naszego kąta B C D jest policzony. Tutaj wiemy, że jest osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć, więc pierwsza część zadania jest załatwiona. Ja sobie oczywiście jeszcze tutaj napiszę, bo zaraz będziemy to kasować, że kosinus naszego kąta alfa jest równy pierwiastek z pięciu przez pięć. Ok. Yy, dobra. Ok, <clears throat> to lecimy dalej. Promień okręgu wpisanego w trójkąt B C D i promień okręgu opisanego na trójkącie B C D. Czyli, co my tu musimy zrobić? Mając kosinus kąta alfa równy pierwiastek z pięć przez pięć, możemy zastosować wzór na jedynkę trygonometryczną i obliczyć sinus tego kąta. Ok? A więc mamy tak. Sinus, albo pokażę Wam inny sposób. <clears throat> Z racji tego, że kąt alfa jest kątem, z racji tego, że kąt alfa jest kątem ostrym, to nie musimy tego z jedynki trygonometrycznej liczyć. Możemy to zrobić tak. Choć oczywiście da się. Zaznaczmy sobie gdzieś tu jakiś kąt alfa. Wiemy, że kosinus alfa jest równy pierwiastek z pięć przez pięć, a więc to jest przyprostokątna leżąca przy kącie do przeciwprostokątnej, tak? Wyliczmy sobie tego x-a, oczywiście z Pitagorasa, więc jest x kwadrat plus pierwiastek z pięć do kwadratu równa się pięć do kwadratu, x kwadrat równa się x kwadrat plus pięć równa się dwadzieścia pięć. Odejmiemy sobie piąteczkę, x kwadrat równa się dwadzieścia, pierwiastkujemy, a więc x jest równy pierwiastek z dwudziestu, czyli to jest równe dwa pierwiastki z pięciu, tak, bo to jest cztery razy pięć, a pierwiastek z czterech to jest dwa. A więc to jest równe dwa pierwiastki z pięciu. No i teraz wyznaczę sobie sinusa tego kąta. Sinus kąta alfa jest równy przyprostokątna leżąca naprzeciw do przeciwprostokątnej. Ok? Wolno mi tak zrobić z tej prostej przyczyny, że alfa jest na pewno kątem ostrym, bo ten kąt jest mniejszy niż dziewięćdziesiąt stopni, bo kąt B C A jest dziewięćdziesiąt, a ten jest mniejszy, jak widać zresztą z rysunku. Więc mogę sobie spokojnie tak zrobić. Gdybyśmy nie wiedzieli o tym, że ten kąt jest kątem alfa, no to oczywiście lecimy w tym momencie z, Ze wzoru na sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden, czyli z jedynki trygonometrycznej. Dobra, pozwólcie, że ja sobie tutaj to dopiszę, że sinus tego kąta alfa jest równe dwa pierwiastki z pięciu przez pięć, a to sobie znowu skasujemy. Tak, delete. Ok. I teraz tak. <clears throat> Promień okręgu wpisanego w trójkąt B C D. B C D. Wzór na ten promień, to ja to może wezmę jakimś kolorkiem. To jest oczywiście R równa się dwa razy pole tego trójkąta przez jego obwód, czyli A plus B plus C. Tak? Czasami można spotkać inny wzór, że ten promień to jest P duże przez P małe, ale P to jest połowa obwodu, więc ta dwójka jakby wyląduje tu na górze, więc wszystko się zgadza. A myślę, że ten wzór jest bardziej przejrzysty. Oczywiście A plus B plus C mamy, bo to będzie dziewięć plus dziewięć plus te osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć, ale nie mamy pola tego trójkąta. I tu sobie skorzystamy <clears throat> ze wzoru na pole, że pole naszego trójkąta to jest równe oczywiście jedna druga razy boki, które są przy naszym kącie, czyli to razy to, czyli będzie dziewięć razy osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć i razy sinus tego kąta alfa. Na sinus tego kąta alfa mamy, po to go liczyłem, tak? Czyli to będzie dwa pierwiastki z pięciu przez pięć. Czyli moje pole jest równe. Czy my tu coś możemy poskracać? Oczywiście, że możemy poskracać. Po pierwsze możemy poskracać tak. Tą dwójeczkę z tą dwójką, bo tu wszędzie jest mnożenie, więc mogę skracać, co mi się podoba. Czyli które z którymś. Pierwiastek z pięć razy pierwiastek z pięć to jest oczywiście pięć, bo to jest pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli pięć. Czyli ten pierwiastek mogę skrócić sobie z jedną z piątek. Ok? Czyli wychodzi nam, że nasze pole to jest dziewięć razy osiemnaście, sto sześćdziesiąt dwa przez pięć. Ok? No to podstawmy do wzoru na nasz promień. dwa razy sto sześćdziesiąt dwa <clears throat> to będzie yy, trzysta dwadzieścia cztery piąte. trzysta dwadzieścia cztery piąte przez A plus B, czyli bok plus bok, czyli to będzie dziewięć plus dziewięć plus osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć. Ok? Dobra. No to to oczywiście możemy sobie <clears throat> rozwiązać tak. Troszkę to uprośćmy, tylko niech ja się jeszcze zastanowię, żeby to nam ładnie wyszło. Dobra. trzysta dwadzieścia cztery piąte przepisuję.
dziewięć plus dziewięć to jest osiemnaście, tak? Czyli, może tak? Dobra, osiemnaście. Chciałbym tą osiemnastkę sprowadzić też do mianownika pięć, a więc będziemy mieli osiemnaście, mam zamienić na piątkę w mianowniku, czyli tu będzie dziewięćdziesiąt. Bo dziewięćdziesiąt jak skrócimy przez pięć, to wyjdzie właśnie osiemnaście. Plus oczywiście osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć. Tak? Dobra. Czyli to razem mogę sobie zapisać, skoro jest dziewięćdziesiąt plus osiemnaście pierwiastków z pięciu, tu jest piątka, tu jest piątka, jakby na wspólną kreskę ułamkową, tak? Że to będzie dziewięćdziesiąt plus osiemnaście pierwiastków z pięciu przez pięć. Czyli teraz tak, odwracamy, tu jest główna kreska, więc przepisuję trzysta dwadzieścia cztery piąte razy, no i tu odwracamy, czyli ta piątka w mianowniku pójdzie do licznika, a tu będzie dziewięćdziesiąt plus osiemnaście pierwiastków z pięciu. Ok? Piąteczki się ładnie skrócą, czyli w liczniku zostanie trzysta dwadzieścia cztery, a w mianowniku wyciągnę sobie osiemnaście przed nawias, więc z dziewięćdziesiątki zostanie piątka, a z osiemnastu pierwiastków z pięciu zostanie pierwiastek z pięciu. To mogę oczywiście skrócić licznikiem, czyli tu jest osiemnaście, czyli wychodzi nam ostatecznie, że to jest osiemnaście przez pięć plus pierwiastek z pięciu i usuwamy niewymierność mianownika, czyli skoro tu jest pięć plus pierwiastek z pięciu, to mnożymy przez pięć minus pierwiastek z pięciu. Licznik i mianownik równa się osiemnaście razy pięć to jest znowu dziewięćdziesiąt, osiemnaście razy minus pierwiastek z pięciu to jest minus osiemnaście pierwiastków z pięciu. A tu mamy wzór skróconego mnożenia a plus b razy a minus b to jest a kwadrat minus b kwadrat, czyli pierwsza liczba do kwadratu to jest oczywiście dwadzieścia pięć. No i minus b kwadrat, czyli minus pierwiastek z pięciu do kwadratu, czyli pięć. A więc to jest dziewięćdziesiąt minus osiemnaście pierwiastków z pięciu przez dwadzieścia. A więc to jest równe, bo to możemy jeszcze dwójkę przed nawias, czyli to będzie czterdzieści pięć, brzydko napisałem, czterdzieści pięć minus dziewięć pierwiastków z pięciu przez dziesięć, nie przez dziesięć, tylko przez dwadzieścia, bo jak to się skróci, to tu zostanie dyszka, a to się skróci, to tu zostanie jedynka. Czyli wyjdzie ostatecznie czterdzieści pięć minus dziewięć pierwiastków z pięciu przez dziesięć. Ja już tu tego nie piszę, bo tu mam kamerkę, także pewnie już tego może być nie widać. Ale ogólnie rzecz biorąc, promień tego okręgu sobie policzyliśmy. Takie trochę dość duże, dziwne obliczenia. Trochę ułamków, trochę pierwiastków, pierwiastki takie piętrowe. Źle się to liczy, no ale cóż.
Tak to trzeba wyliczyć. Ja jeszcze sobie sprawdzę z odpowiedzią, bo gdzieś ją tu mam napisaną. dziewięć plus pięć pierwiastków z pięciu przez pięć. No widzicie? Ja mam gdzieś błąd. <clears throat> I nie wiem, gdzie mam błąd, bo w odpowiedziach jest napisane dziewięć przez pięć pierwiastków z pięciu, a wyszło osiemnaście plus pięć pierwiastków z pięciu. Te, i bądź tu mądry i szukaj błędu. No nic, może w komentarzach go znajdziecie, a może nie ma, tylko ja tu gdzieś coś źle przepisałem i, i tyle. Dobra, to mamy promień okręgu wpisanego w trójkąt B C D. Aczkolwiek gdzieś jest chyba błąd, bo tu powinno być dziewięć, a nie osiemnaście. Tylko że ja to teraz tak na szybko liczyłem. Dobra, nie wiem. Okej. Zaraz zobaczę, najwyżej jeszcze raz nagram ten film. Zobaczymy. Albo w komentarzach napiszę po prostu Wam, gdzie się tutaj pomyliłem. Ok? Tak się umówmy. Dobra, to sobie skasujemy. To sobie zaznaczę, bo tego już mamy policzone. Ten promień środkowy. Tak? Promień okręgu wpisanego już mamy. No to został nam jeszcze promień okręgu opisanego. No oczywiście będziemy z tego tu korzystać z twierdzenia sinusów. Czyli że twierdzenie sinusów mówi nam, że, Jezus, jak to szło? E, że bok, może zmienię ten kolor, bo on jest taki sraczkowaty, że bok przez sinus kąta alfa to się równa dwa promienie okręgu opisanego, tak? Sinus kąta alfa mam, bok naprzeciwko mam, no to wystarczy podstawić, tak? A to jest dziewięć. Sinus alfa, no to jest dwa pierwiastki z pięciu przez pięć, równa się dwa promienie. Tak? Dobra. No to co? dziewięć razy, to odwrócimy, więc będzie pięć przez dwa pierwiastki z pięciu równa się dwa r. dziewięć razy pięć to jest czterdzieści pięć przez dwa pierwiastki z pięciu równa się dwa r. Podzielimy to przez dwa, a więc nasz promień równa się czterdzieści pięć przez cztery pierwiastki z pięciu. Tak? I mamy promień okręgu opisanego na tym trójkącie B C D. czterdzieści pięć przez cztery pierwiastki z pięciu. Oczywiście tu można sobie jeszcze usunąć tą niewymierność mianownika, czyli wyjdzie czterdzieści pięć pierwiastków z pięciu przez cztery razy pięć, to się skróci, to się skróci, tu będzie dziewiątka, tu będzie jedynka, a więc wyjdzie nam dziewięć pierwiastków z pięciu przez cztery. Dobra, no i tyle, tak? Więc w takich zadaniach właśnie za te siedem punktów na pewno musicie znać twierdzenie sinusów, na pewno musicie znać twierdzenie kosinusów, musicie się być przygotowani do tego, że rachunki nie zawsze są łatwe. Jak mówię, ja się chyba gdzieś tam pomyliłem, e, choć jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś tam w tym okręgu wpisanym się pomyliłem najwyżej. Jak znajdziecie, to napiszcie, albo ja jeszcze poszukam, napiszę w komentarzach, gdzie jest błąd, e, bo gdzieś za dwa razy za dużo mi wyszło.
No w każdym bądź razie no takie zadanie no na pewno da siedem punktów, tak? Trzeba to było rozrysować, Pitagoras, sinusy, kosinusy, różne inne dziwne rzeczy do policzenia, więc spoko, za siedem punktów jak najbardziej. Jak masz jakiekolwiek pytania, pisz je śmiało w komentarzach, a póki co dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię do kolejnego zadania. Na razie, cześć!